Rany boskie, co się dzieje?
Kochanie, paliwo się skończyło. Prosiłem cię, żebyś zatankowała.
Nie no, nie no, no i znowu wszystko jest na mojej głowie, wiesz co?
Znaczy to moja wina, przecież ty jesteś kierowcą.
Awaryjne zatrzymanie. Tu jest narysowane, że najpierw trzeba włączyć światło awaryjne, a potem trzeba postawić trójkąt za samochodem. No to może potem się pokłócicie.
Nie, no nie wierzę.
Co?
No nie wierzę.
Ale co się stało?
Nie wiem. Może chłodnica nawaliła. Dobra, poczekajcie tu grzecznie, a ja zajrzę pod maskę.
Ale my tu nie możemy grzecznie siedzieć.
A to niby dlaczego?
No bo na autostradzie nikt nie może grzecznie siedzieć, tylko musimy wyjść tam za barierki i poczekać tam grzecznie.
Cholera, alternator znowu padł? Zjadę na awaryjny i zobaczę.
Tato, ale wiesz, że wysiada się prawymi drzwiami na autostradzie.
Nie no, no wiem, no oczywiście. Prawymi, no, a jak inaczej?
A włączyłeś światło awaryjne?
No już włączam, przecież wysiadam, włączam.
A masz ten świecący trójkąt, bo mama jak go ostatnio zostawiła na drodze, to powiedziała, że trzeba kupić nowy.
Ale ty, kochanie, nie chcesz nic zjeść? Weź sobie, tam są cukierki w torbie.
No, jesteś najlepsza. Ale czy na pewno? Bo gdybym się zakrztusił, umiałabyś mi udzielić pierwszej pomocy?
No właśnie.
No oczywiście.
Prowadząc samochód.
No wiesz co, spóźnię się.
Mamo!
Poczekaj, kochanie, rozmawiam przez telefon. Zatrzymaj ich chwilę. Zapytaj o tą inwestycję na południu, dobra? Nie no, będę, pędzę, no.
Mamo!
Chwileczkę, no pa. Co, kochanie?
A w przedszkolu pan policjant mówi, że co czwarty wypadek dzieje się przez gadanie przez telefon. Ale ty pewnie wiesz lepiej, co? Bo tata mówi, że ty zawsze masz rację.
No to ruszamy.
Tato, wiesz, że umiem się przenosić w czasie?
Aha. Wow, super! A w jakie czasy się teraz przeniesiesz?
Teraz jestem w XX wieku.
A dlaczego właśnie w XX?
Bo tylko wtedy dzieci mogły jeździć bez zapiętych pasów.
No nie, to teraz sobie postoimy.
No pięknie. No i oczywiście znowu się spóźnimy, wiesz co? Na ciebie to zawsze nie można liczyć.
No co to? Czy to moja wina? No skąd miałem wiedzieć, że będzie korek? Przecież tego się nie da przewidzieć.
A właśnie, że się da.
O!
No jak da? Chyba musiał mieć helikopter i przelecieć nad autostradą, no to wtedy tak.
Bez helikoptera też się da. Gdyby mama zamiast czytać plotki o gwiazdach ściągnęłaby mobilną aplikację Amber One, to by już się z niej dawno dowiedziała, że jest korek.
Ja?
O.
A jaką mam? Ale zaraz. A skąd ty to wszystko wiesz?
A na bramkach widziałem plakaty, na których było napisane: pobierz darmową aplikację Amber One i bądź na bieżąco z sytuacją na autostradzie.
Ale co?
I jakby wszyscy ją pobrali, to korków można byłoby uniknąć.
Ty zobacz faktycznie. Widzisz? Popatrz.
No nie.
Ha. I korków można byłoby uniknąć.
Weź to. No, dobra. Jeszcze tylko to. I... O, dobra, poczekaj, nogi tu pod nogi. O, pasuje, dobra. Super, więc tu jeszcze.
Jeśli mamy zginąć w tym samochodzie, to ja już wolę nie jechać na te wakacje.
Ale co ty, kochanie, opowiadasz? No jak zginąć, no?
To wy nie wiecie, że cały bagaż musi być w bagażniku? I do tego unieruchomiony? Co wy z zasady bezwładności nie znacie?
No, znamy. Oczywiście, że znamy. Gwałtowne hamowanie, zderzenie i...
Głowę nam pourywa. No to trzeba to wszystko przepakować do bagażnika, no. No co tak siedzisz? No rusz się, no żeby dziecko lepiej wiedziało, jak bagaże pakować.
Tato,
Co? Co jest?
czy ty śpisz za kierownicą?
<laughs> No jak śpię, synku. Zamyśliłem się tylko trochę. Wiesz, jak to jest. Dorośli mężczyźni mają swoje problemy. Żony na przykład.
To może zrobimy postój, to sobie o mamie porozmyślasz.
Nie no, po co jeszcze? 2 godzinki i jesteśmy na miejscu.
A nie jesteś zmęczony?
No, trochę jestem. Ale, kochany, kiedyś to się trasy robiło. Jak żeśmy z wujkiem wyjeżdżali w Europę, to nie było drogi, której byśmy nie pokonali. Autostrady, serpentyny, polne...
A czy ty wiesz, że zmęczenie za kierownicą grozi wypadkiem? Zmęczony kierowca ma gorszy refleks i w ogóle. Dlatego kilkuminutowy postój co 2 godziny jest obowiązkowy. A ty jesteś dorosły.
O, stacja. Chcesz loda?
Tak.
No, zatrzymamy się, zjemy loda, rozprostujemy kości. Kwadransik nas nie zbawi.
Bardzo dorosła decyzja, tato.
O rany, zobacz, chyba coś się stało tam.
Oj, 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 trzy samochody się zderzyły.
No jak 3, 4, no tam jeszcze ten zielony z przodu, widzisz?
Ale ten srebrny przygrzmocił. A temu maska poszła, oj, zaboli za naprawę.
O. Ale może to trzeba pomóc im coś.
Nie, chyba nie. Jest policja, są ratownicy.
Najbardziej pomagamy stojąc tu i się gapiąc.
No, no, no.
No.
Patrzymy, czy nie trzeba pomóc.
A ten cały korek za nami to też chętny do pomocy.
O. No przecież jadę, no. Jadę. I wtedy ona powiedziała, że nie ma mowy. No co za tupet, no.
Skarbie.
No ale tak centralnie, przy wszystkich. Wyobrażasz to sobie?
Ale po co się tak denerwować, skarbie?
No ale ja się nie denerwuję, no nie denerwuję się, no po prostu opowiadam ci historię, która mi się dzisiaj w pracy zdarzyła, no.
Mamo, no wiesz co?
No co, kochanie?
Jakbym nie patrzył, to my jesteśmy cały czas tuż za innym samochodem.
No ale gdzie mamy być? Na autostradzie jesteśmy, ruch jest duży.
Mamo, no ale są zasady.
Jakie zasady?
Jaka jest bezpieczna odległość między samochodami jadącymi przy naszej prędkości?
No jaka jest bezpieczna? No, przy 130.
No jaka?
No jaka?
80 metrów, prawie tyle co od słupka do słupka.
Halo? No jedziemy, kochanie, tak. No. No nie wiem, za ile będziemy. No za niedługo pewnie. Mhm.
Za 37 km i 300 metrów koniec autostrady.
No młody mówi, że za 30 kilometrów. Ale zaraz. Ale skąd wiesz, że akurat za tyle?
Ze słupka. Na słupkach jest dokładnie napisane, gdzie się jest.
No widzisz, no to dobrze mówiłam, że za niedługo, no. No tak, no ale pamiętam, kochanie, na pewno. No dobra, pa, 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 pa. Wiesz co, ale po co to pisać na tych słupkach, no jak co chwilę są znaki drogowe.
Nie no, mamo, naprawdę? W przedszkolu cię nie uczyli? Informacja na każdym słupku jest po to, żeby wiedzieć, gdzie wezwać pomoc.
No ale uczyli mnie.
W razie wypadku.
No ale oczywiście, że mnie uczyli.
Widzisz?
No.
Jest oznaczenie numeru drogi oraz dokładnie gdzie się jest. Który kilometr i które 100 metrów.
No oczywiście, no. Że wiedziałam.